1200 W. Ponad 6 A na B6. To jest B6. Idzie na falownik. 6,3 A. Jeszcze z amper by można mu pociągnąć. 630 na wyjściu. Wiatrak, laptop, muzyka i pompa do wody, hydrofor. Plus ładowanie baterii. To 1200, no a 600 idzie na bieżąco. Tu więcej nie ma co zakładać, żeby falownika nie przeciążyć. Zobaczymy, ile to jest obciążenia na nim. 30% na wyjściu, plus ładowanie to jest około połowy jego mocy, więc nie ma co. To tu ta B6 też by wybiła za chwilę. Poczekam, aż albo jedną pompę wyłączę, później włączę drugie nawadnianie, albo po prostu jak się bateria doładuje, to wtedy. Lecimy z bypassu. Bateria się ładuje, zrobimy test. Dzisiaj niskie napięcia. Zobaczymy, jak odpalę przez falownik 1,5 kW. Tam idzie już ponad pół. Co się stanie? To będzie prawie 100% mocy falownika. Tylko że tam mam B6, więc może to wybić. 190 V, dalej ładuję. 3/4 mocy falownika, ale 190 V on dalej ładuje, muszę szybko wyłączyć. Ono właśnie. I mi wybiło. Nie zdążyłem, ale idzie. Wszedł zbiornik przez chwilę w magazynie, odpalam z powrotem. Odpaliłem 30-amperowe ładowanie, ustawiłem. Na razie 13 A ucieka. Włączamy sieć. Bypass. Standardowo wiatrak, komputer i pompa. No, brakło skali. 230. Tyle ciągnie. Czy idzie jakieś 600? To nie idzie. O. 18 amper. Wiatraki się powyłączały, nie czuć w ogóle. Bo też może być wina to, że już jest bateria doładowana i nie puści więcej, nie zaświecą światła. A tu jakieś jeszcze obciążenie podłączyć pod baterię, ale już nie mam czego, żeby poszło, ale podejrzewam, żeby poszło. Zostawię, niech się doładuje.